Każde życie zaczyna się od kropli wody. Dla nas od ponad dwudziestu pięciu lat woda to także misja i praca. Rodzinna pasja stała się podstawą solidnego, wyróżnionego wieloma nagrodami przedsiębiorstwa. Marka Fit Aqua powstała w Łodzi. Dziś nasze rozwiązania uzdatniające wodę dostępne są na całym świecie. Certyfikaty jakości potwierdziły, że jesteśmy niezawodnym partnerem zarówno na rynku polskim, jak i zagranicznym. Sercem naszej pracy jest laboratorium Fit Aqua, w którym badamy wodę i jej wpływ na zdrowie. Wiemy, że dobra woda może poprawić działanie każdej komórki organizmu. Wiemy także, że może chronić przed chorobami i skutkami zanieczyszczenia środowiska. Naszą misją jest uczynić czystą, naturalnie mineralizowaną wodę dostępną w każdym gospodarstwie domowym, bez konieczności kupowania plastikowych butelek. Miłość do wody to także miłość do naszej planety. Dlatego dbamy o zrównoważony rozwój i niską emisję dwutlenku węgla. Od początku Fit Aqua to innowacje. Projektujemy rozwiązania na cały dom, testujemy je i ulepszamy, aż będą doskonałe. To dzięki jakości i pełnemu pasji zaangażowaniu pracowników cieszymy się wdzięcznością klientów i ich uznaniem.